W tym momencie w tą małą pizdę wstąpił jakiś szatan i wziął jednego klocka do lewej ręki i pierdolnął nim babcię w czoło.
Do me, I'ma do me, I'ma make it mine, I'ma make it mine. I fuck the shine, as I fuck the shine, bitch, I got, bitch, I got.
Dawno, dawno temu żył sobie mały gówniarz, dość niski z opisu, gruby i strasznie wkurwiający. Pewnego słonecznego, wiosennego dnia postanowił, że wyjdzie z domu, bo przynajmniej raz na rok wypada, no i pobawi się na ogrodzie iks de. Miał prababcię o imieniu Zosia, no i babcię Basię, bardzo je lubił, ale u niego nie było forów. Jak jechał to po bandzie, nawet matkę wkurwiał. Babcia Basia i babcia Zosia miały u siebie w domu stary piec kaflowy, którego rozpalały za pomocą drewnianych klocków. Nawiązuję do tych klocków, ponieważ są kluczowym elementem cudownej zbrodni doskonałej, ale to się dowiecie w trakcie filmu. Nasz mały majster postanowił, że weźmie te klocki i obrzuca nimi całe podwórko, bo taki ma fetysz, no i sprawi mu to przyjemność. Zajebał babci pięć takich klocków i co sił w nogach spierdalał do domu, by nie dostał na tyłek. Teren czysty, chyba nikt nie widział. Majster wybiega na środek podwórka z klockami, aż nagle wychodzi zza rogu babcia Zosia. Opierała się o laskę, bo ledwo chodziła. Chłopiec stanął w miejscu i patrzył prosto w oczy babci. Krzyknęła na niego: pacanie, odłóż te deski, bo sobie krzywdę zrobisz, jak będziesz z nimi biegał. W tym momencie w tą małą pizdę wstąpił jakiś szatan i wziął jednego klocka do lewej ręki i pierdolnął nim babcię w czoło. Kobiecie zrobiło się ciemno przed oczami, a mały jak najbardziej się bawił, bo przecież trafił ją prosto w czoło, no kurde. Który tak potrafi? I to jeszcze z lewej ręki. Nie każdy może się pochwalić, że pierdolnął babkę. Przybiegła babcia Basia i mama chłopca. Pozbierali Zośkę, bo dostała taki knockout, że omygy, a majstra sprzątnęła matka do domu i możecie się domyślać, że dostał bana za quick scope'a w babcie. Na szczęście babcia nie trafiła do szpitala, a dzieciak po miesiącu w piwnicy i stu batach od ojca cegłą po głowie zrozumiał, że tak nie wolno. Tutaj bajka się kończy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostaw łapę w górę. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.